W archiwach Instytutu Historii Medycyny w Krakowie leży dokument, który przez ponad 100 lat pozostawał ukryty przed opinią publiczną. Raport z 1897 roku, podpisany przez trzech inspektorów cesarsko-królewskich, opisuje wydarzenia tak przerażające, że władze austriackie nakazały jego natychmiastowe utajnienie. W małym miasteczku pod Tarnowem, w azylu Święta Elei dla umysłowo chorych, w ciągu zaledwie 28 lat zniknęło bez śladu dokładnie 143 pacjentów. Żaden z nich nie został oficjalnie wypisany, żaden nie zmarł zgodnie z rejestrem, żaden nie uciekł. Po prostu przestali istnieć w dokumentach. Zanim przejdziemy do historii azylu Święta Elei, zostaw w komentarzach, z jakiego regionu nas słuchasz. Te mroczne tajemnice naszej przeszłości łączą nas wszystkich, niezależnie od tego, czy jesteś z Krakowa, Wrocławia czy małej podlaskiej wsi. Dziś po raz pierwszy ujawniamy pełną prawdę o tym, co rzeczywiście działo się za murami tej instytucji, opartą na dokumentach, które przez dekady były ukrywane przed światem. Rok 1869. Cesarstwo Austro-Węgierskie przeżywało okres intensywnych reform społecznych. W małym miasteczku Złotopole, położonym zaledwie 20 km od Tarnowa, wśród wzgórz porośniętych gęstymi bukowymi lasami, władze postanowiły wybudować nowoczesną instytucję dla osób cierpiących na choroby umysłowe. Azyl Święta Elei miał być wzorem dla całej Galicji, miejscem, gdzie nowoczesna medycyna spotyka się z chrześcijańskim miłosierdziem. Budowę powierzono Rudolfowi von Steinbergowi, niemieckiemu architektowi znanemu z projektowania szpitali w całym cesarstwie. Steinberg zaprojektował imponujący kompleks w stylu neogotyckim, główny budynek z czerwonej cegły, otoczony wysokim murem z kamienia, z wewnętrznym dziedzińcem przeznaczonym na spacery pacjentów. Charakterystyczne wieżyczki i łukowe okna miały nadać całości wygląd średniowiecznego klasztoru, co według ówczesnych teorii medycznych miało działać uspokajająco na umysły chorych. Pierwszym dyrektorem został dr Kazimierz Wielhorski, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego, który spędził kilka lat studiując w słynnej klinice psychiatrycznej w Wiedniu pod okiem samego profesora Fiedora Meyerta. Wielhorski był człowiekiem postępowym jak na swoje czasy, wierzył w terapię pracą, muzykoterapię i humanitarne traktowanie pacjentów. Jego żona, Helena z domu Raczyńska, córka zubożałego szlachcica, wspierała go w tej misji, organizując dla pensjonariuszy przedstawienia teatralne i lekcje rzemiosła. Miasteczko Złotopole liczyło wówczas niespełna 2000 mieszkańców. Większość z nich żyła z rolnictwa i drobnego rzemiosła. Mieszkańcy z początku z nieufnością odnosili się do nowej instytucji. Tradycyjne poglądy na choroby umysłowe były tu silnie zakorzenione. Wiele osób uważało, że opętanie można wyleczyć tylko modlitwą i postami, a kontakt z szaleńcami może przynieść nieszczęście całej rodzinie. Jednak dr Wielhorski stopniowo zdobywał zaufanie lokalnej społeczności. Zatrudniał mieszkańców wsi jako pielęgniarzy, kucharzy i ogrodników.
Azyl szybko stał się jednym z największych pracodawców w okolicy. Miejscowy proboszcz, ksiądz Franciszek Nowak, regularnie odprawiał msze dla pensjonariuszy, a jego córka Maria została zatrudniona jako nauczycielka dla tych pacjentów, którzy byli w stanie uczestniczyć w lekcjach czytania i pisania. W pierwszych latach działalności azyl rzeczywiście przypominał wzorcową instytucję. Pacjenci uprawiali ogród warzywny, uczyli się tkactwa, a niektórzy z łagodniejszymi schorzeniami pomagali nawet w kuchni. Raz w miesiącu organizowano bal, na który zapraszano mieszkańców miasteczka. Doktor Wielhorski prowadził szczegółową dokumentację każdego przypadku, sporządzał rysunki przedstawiające objawy różnych chorób i korespondował z najwybitniejszymi psychiatrami Europy. Początkowo azyl liczył 25 pensjonariuszy. Byli to głównie osoby z głębokimi depresami, manią prześladowczą, epilepsją i tym, co wówczas nazywano histerią. Trafiały tu także kobiety, które rodziny uznały za trudne, młode wdowy, które odmawiały powtórnego małżeństwa, córki, które sprzeciwiały się woli ojców, czy żony, które publicznie krytykowały męskie decyzje. W austro-węgierskim systemie prawnym wystarczyło zaświadczenie lekarza i podpis najbliższego krewnego mężczyzny, by kobieta trafiła do azylu na nieokreślony czas. Pierwszego niepokojącego zdarzenia świadkiem był Józef Kowalczyk, młody pielęgniarz pochodzący ze wsi Brzeziny, który rozpoczął pracę w azylu jesienią 1872 roku. 23 października, podczas nocnego dyżuru, usłyszał dziwne odgłosy dochodzące z piwnicy głównego budynku. Najpierw pomyślałem, że to szczury, zapisał później w swoim dzienniku, który odnaleziono dopiero w 1934 roku podczas remontu jego dawnej chaty. Ale te dźwięki były rytmiczne, jakby ktoś powoli przeciągał ciężki przedmiot po kamiennej podłodze. A potem usłyszałem głosy. Kowalczyk, ciekawość zwyciężyła nad strachem, wszedł do piwnicy. W słabym świetle świecy zobaczył doktor Wielhorskiego i dwóch innych mężczyzn, których nie poznał. Stali wokół dużego drewnianego stołu, na którym leżała przykryta białym prześcieradłem postać. W powietrzu unosił się intensywny zapach formaliny i czegoś jeszcze, metaliczny, słodkawy aromat, który Kowalczyk kojarzył z rzeźnią w rodzinnej wsi. Doktor mnie zauważył i bardzo się zdenerwował, kontynuował swój opis. Kazał mi natychmiast wracać na górę i nigdy więcej nie schodzić do piwnicy bez jego wyraźnego pozwolenia. Jego oczy. Przez moment wyglądał jak obcy człowiek. Jak ktoś, kogo wcześniej nie znałem. Następnego ranka Kowalczyk dowiedział się, że pacjentka z sali numer 7, Katarzyna Wójcik, młoda kobieta leczona z melancholii poporodowej, zmarła w nocy na atak serca. Jej ciało, zgodnie z procedurami, zostało przekazane rodzinie już następnego dnia. Ale gdy Kowalczyk zajrzał do sali numer 7, łóżko było idealnie pościelone, a osobiste rzeczy Katarzyny, różaniec, mały obrazek świętej Teresy i list od matki, zniknęły. Przez następne tygodnie Kowalczyk zaczął zwracać uwagę na dziwne szczegóły.
Doktor Wielhorski coraz częściej przebywał w piwnicy, czasami do późnych godzin nocnych. Zaczął także prowadzić osobiste rozmowy z wybranymi pacjentami, zawsze w swoim gabinecie, zawsze bez świadków. Ci pacjenci wydawali się potem spokojniejsi, niemal apatyczni, ale jednocześnie inni. Jakby część ich osobowości po prostu zniknęła. Maria Nowak, córka proboszcza, która uczyła w azylu już od 3 lat, również zauważyła niepokojące zmiany. Pan doktor zaczął zadawać dziwne pytania, powiedziała później w czasie przesłuchania przez inspektorów. Chciał wiedzieć, czy któryś z pacjentów mówił o swoich rodzinach, czy mają dzieci, czy ktoś ich odwiedza. A potem pytał o ich fizyczną kondycję. Tymczasem dr Wielhorski w swoich listach do kolegów w Wiedniu pisał o przełomowych odkryciach w dziedzinie anatomii mózgu i nowych metodach terapeutycznych, które mogą zrewolucjonizować psychiatrię. Wspominał o eksperymentach, które pozwalają lepiej zrozumieć związek między strukturą mózgu a objawami choroby. Zimą 1873 roku mieszkańcy Złotopola zaczęli zauważać, że do azylu trafia coraz więcej pacjentów, ale wypisuje się ich coraz mniej. Rodziny, które próbowały odwiedzić swoich bliskich, często słyszały, że pacjent przebywa w fazie intensywnego leczenia lub wymaga całkowitego spokoju. Niektórzy krewni czekali tygodniami na pozwolenie na odwiedziny. W ciągu następnych 5 lat azyl Święta Elei stopniowo przekształcał się w coś zupełnie innego niż planowano. Liczba pacjentów wzrosła do 80, ale personel pozostał praktycznie bez zmian. Dr Wielhorski zatrudnił tylko jedną dodatkową osobę, doktora Ernsta Zimmermanna, młodego absolwenta Uniwersytetu w Pradze, który specjalizował się w anatomii patologicznej. Zimmermann był człowiekiem małomównym, o bladej cerze i nerwowych ruchach. Mieszkańcy miasteczka szybko zaczęli go nazywać upiorem z Pragi, nie tyle z powodu jego wyglądu, ile dlatego, że nigdy nie uczestniczył w życiu społeczności. Nie chodził na msze, nie kupował na lokalnym targu, nie pił piwa w jedynej karczmie. Cały swój czas spędzał w azylu, głównie w piwnicy, którą doktor Wielhorski kazał przebudować na laboratorium badawcze. Józef Kowalczyk, który mimo niepokojących obserwacji pozostał w pracy, zaczął prowadzić własne, nieoficjalne obserwacje. W swoim dzienniku zapisywał nazwiska pacjentów, daty ich przyjęcia i daty zniknięcia. Bo to właśnie tak zaczął nazywać te dziwne przypadki. Pacjenci nie umierali, nie byli wypisywani, po prostu znikali z rejestrów. Stanisław Krawiec z Dębicy, przyjęty 15 marca 1874 roku, ostatni raz widziany 3 kwietnia. Franciszka Kowalska z Tarnowa, przyjęta 7 maja, ostatni raz widziana 28 maja. Jan Nowak z Ropczyc, przyjęty 12 czerwca, ostatni raz widziany 4 lipca. Zapiski Kowalczyka stawały się coraz dłuższe, a wzorzec coraz bardziej wyraźny. Średnio raz na miesiąc ktoś po prostu przestawał istnieć. Kiedy myśleliśmy, że widzieliśmy już wszystko, horror w azylu Święta Elei się nasila. Jeśli ta historia przyprawia cię o dreszcze, podziel się tym filmem z przyjacielem, który kocha mroczne tajemnice, naciśnij ten przycisk lubię, aby wesprzeć nasze treści i nie zapomnij subskrybować, aby nigdy nie przegapić takich historii. Odkryjmy razem, co dzieje się dalej. Tymczasem w samym miasteczku zaczęły krążyć niepokojące plotki. Miejscowy kowal, Michał Rogala, opowiadał, że nocami widział dziwne światła w oknach piwnicy azylu. Niebiesko-zielone, jak płomień siarki, opisywał. I zawsze o tej samej porze, między północą a drugą w nocy. Handel z azylem również się zmieniał. Doktor Wielhorski zaczął kupować nietypowe jak na szpital produkty, duże ilości wapna chlorowego, formalinę w beczkach, specjalne noże chirurgiczne sprowadzane aż z Berlina. Miejscowy aptekarz, magister Wilhelm Braun, później zeznał, że doktor zama także substancje chemiczne, których nazw nawet nie potrafił wymówić, a które przychodziły w małych szklanych fiolkach z niemieckimi etykietami. Ale to, co najbardziej niepokoiło mieszkańców, to zmiany w samym doktor Wielhorskim. Mężczyzna, który jeszcze kilka lat wcześniej był postacią szanowaną i stał się skryty i podejrzliwy. Przestał uczestniczyć w życiu towarzyskim miasteczka, rzadko opuszczał teren azylu. Gdy już pokazywał się publicznie, wyglądał na wyczerpanego, miał zapadłe policzki i drżące dłonie. Jego żona Helena coraz częściej była widywana sama, a na jej twarzy pojawił się wyraz stałego niepokoju. W 1878 roku nastąpiło wydarzenie, które na zawsze zmieniło historię azylu. Do Złotopola przyjechał dr Antoni Malczewski, inspektor sanitarny z Krakowa, w ramach rutynowej kontroli stanu galicyjskich instytucji medycznych. Był to człowiek skrupulatny i doświadczony, który przez 20 lat pracy widział różne nieprawidłowości w szpitalach i azyłach. Już pierwszego dnia inspekcji dr Malczewski zauważył rozbieżności w dokumentacji. W księgach rejestru znajdowały się nazwiska pacjentów, którzy według pracowników nie przebywali już w azylu, ale nie było dokumentów ich wypisania ani zgonu. Kiedy zapytał o to dr Wielhorskiego, ten wyjaśnił, że niektóre akta zostały przeniesione do archiwum w związku z reorganizacją systemu dokumentacji. Drugim dniem inspekcji dr Malczewski postanowił osobiście sprawdzić każdą salę i każdego pacjenta. Z 91 pensjonariuszy wymienionych w rejestrach znalazł tylko 68. Na pytanie o pozostałych dr Wielhorski odpowiedział, że przebywają w specjalnym oddziale rehabilitacyjnym w innej części budynku.
Proszę mnie tam zaprowadzić, powiedział doktor Malczewski. Po raz pierwszy od lat ktoś postawił doktor Wielhorskiemu ultimatum, którego nie mógł zignorować. To, co doktor Malczewski odkrył w piwnicy azylu, przeszło najczarniejsze przypuszczenia. Za ciężkimi drzwiami znajdowało się pomieszczenie, które przypominało bardziej anatomikum niż salę szpitalną. Wzdłuż ścian stały regały z setkami szklanych słoików wypełnionych formalinią. W każdym znajdował się ludzki organ, serca, mózgi, płuca, nerki. Na każdym słoiku była naklejona etykieta z nazwiskiem, datą i krótkimi notatkami w języku łacińskim. Na środku pomieszczenia stał masywny stół operacyjny z odciekami dla płynów. Obok niego komplet narzędzi chirurgicznych, wagi precyzyjne i mikroskopy. W kącie, na osobnym stole, leżały grube księgi wypełnione rysunkami anatomicznymi i szczegółowymi opisami w języku niemieckim. Doktor Zimmermann, który akurat znajdował się w laboratorium, próbował wyjaśnić sytuację. To badania naukowe, twierdził. Analizujemy strukturę mózgów osób chorych psychicznie, aby lepiej zrozumieć przyczyny ich schorzeń. To może zrewolucjonizować psychiatrię. Ale doktor Malczewski był zbyt doświadczony, aby uwierzyć w te tłumaczenia. Liczba organów w słoikach wskazywała na sekcję co najmniej 100 ciał. Sprawdzając etykiety, rozpoznał nazwiska wielu pacjentów, którzy według oficjalnej dokumentacji nadal przebywali w azylu lub zostali wypisani do domów. Gdzie są ciała? Zapytał doktor Malczewski. Doktor Wielhorski, który dotąd milczał, w końcu się odezwał: w ogrodzie za azylem. Mamy tam specjalny cmentarz dla pacjentów, którzy zmarli z dala od swoich rodzin. Inspekcja ogrodu ujawniła przerażającą prawdę. Na obszarze około hektara, ukrytym za gęstymi krzewami BZU, znajdowały się dziesiątki nierówno rozmieszczonych mogił. Większość z nich była oznaczona jedynie drewnianymi krzyżami z wypalonym numerem. Żadnych nazwisk, żadnych dat, tylko cyfry od 1 do 143. Józef Kowalczyk, który przez te wszystkie lata milczał ze strachu o swoją pracę, w końcu zdecydował się zeznawać. Opowiedział o nocnych sesjach w piwnicy, o pacjentach, którzy znikali bez śladu, o dostawach chemikaliów i dziwnych zapachach. Wyjaśnił także, dlaczego tak długo nie interweniował. Doktor Wielhorski płacił mi dwukrotnie więcej niż standardowe wynagrodzenie. Moja rodzina potrzebowała tych pieniędzy. A poza tym, kto by mi uwierzył? On był szanowanym doktorem, ja tylko prostym chłopem ze wsi. Maria Nowak dodała swoje obserwacje. Pan doktor zaczął wybierać pacjentów według dziwnych kryteriów. Nigdy nie brał tych, którzy mieli regularnie odwiedzających rodziny. Zawsze wybierał samotnych, opuszczonych, tych, których nikt nie szukał. Mówił, że to dla ich własnego dobra, że w ten sposób mogą przyczynić się do rozwoju nauki.
Dr Malczewski odkrył również tajną korespondencję między dr Wielhorskim a kilkoma niemieckimi uniwersytetami. Okazało się, że dyrektor azylu sprzedawał ludzkie organy i całe szkielety do celów badawczych za znaczne sumy pieniędzy. Ceny były ustalane w zależności od wieku, stanu zdrowia i rzadkości przypadku. Mózgi osób z rzadkimi zaburzeniami psychicznymi osiągały szczególnie wysokie ceny. W jednym z listów dr Wielhorski pisał do profesora anatomii z Getyngi: mam dostęp do wyjątkowego materiału badawczego. Pacjenci z manią prześladowczą, rzadkimi formami epilepsji i histerią. Mogę zagwarantować świeżość materiału i szczegółową dokumentację przypadku. Cena zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami. Odkrycie prawdy o azylu Święta Elei wywołało szok w całej Galicji. Dr Malczewski natychmiast zawiadomił władze w Krakowie i Lwowie. W ciągu tygodnia do Złotopola przyjechała komisja złożona z trzech inspektorów, prokuratora oraz dwóch lekarzy sądowych z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ekshumacja mogił ujawniła pełny rozmiar tragedii. Ciała były w różnym stanie zachowania, ale wszystkie wykazywały ślady profesjonalnie wykonanych sekcji. Większość szkieletów miała otwarte czaszki, mózgi zostały usunięte. Wiele ciał było niekompletnych, brakowało serc, nerek, płuc, a czasami całych kończyn. Dr Wilhelm Roth, jeden z lekarzy sądowych, tak opisywał swoje odkrycia: to nie były zwykłe sekcje medyczne. To był systematyczny proceder rozbierania ludzkich ciał na części. Każdy organ był usuwany z chirurgiczną precyzją, a następnie zachowywany lub sprzedawany. Nigdy w swojej karierze nie widziałem czegoś tak metodycznego i jednocześnie tak potwornego. Przesłuchania świadków ujawniły kolejne przerażające szczegóły. Okazało się, że dr Wielhorski nie działał sam. Miał wspólników w kilku innych galicyjskich azyłach, którzy również dostarczali mu materiał badawczy. Sieć handlu ludzkimi organami rozciągała się na całą północną część Austro-Węgier i sięgała aż do Niemiec. Helena Wielhorska, żona doktora, została przesłuchana jako świadek. Jej zeznania były być może najbardziej wstrząsające ze wszystkich. Mój mąż zmieniał się przez te wszystkie lata. Na początku rzeczywiście chciał pomagać chorym. Ale potem obsesja na punkcie badań naukowych przysłoniła mu wszystko inne. Mówił, że jego odkrycia mogą uratować tysiące ludzi, że kilka ofiar to niewielka cena za postęp medycyny. Próbowałam go powstrzymać, kontynuowała ze łzami w oczach. Ale gdy zaczęłam zadawać pytania, zaczął grozić, że umieści mnie w azylu jako pacjentkę. Powiedział, że ma dość wpływów, żeby to zrobić, a wtedy sama mogłabym stać się częścią jego eksperymentów.
Doktor Zimmermann, konfrontowany z dowodami, w końcu przyznał się do udziału w procederze. Jego wyjaśnienia były chłodne i pozbawione emocji. Nauka wymaga ofiar. Ci ludzie i tak byli psychicznie chorzy, ich życie nie miało już wartości. My daliśmy im możliwość przyczynień się do czegoś większego, do rozwoju ludzkiej wiedzy o mózgu i chorobach psychicznych. Tymczasem w miasteczku Złotopole wybuchła panika. Rodziny pacjentów, którzy zniknęli z azylu, zaczęły domagać się odpowiedzi. Niektóre z nich przez lata otrzymywały listy rzekomo napisane przez ich bliskich, w których ci zapewniali o poprawie zdrowia i planach powrotu do domu. Teraz okazało się, że wszystkie te listy były sfałszowane przez dr Wielhorskiego. Anna Krawiec, siostra Stanisława, jednego z pierwszych zaginionych pacjentów, tak opisywała swoje uczucia. Przez 5 lat modliłam się za brata, myśląc, że może kiedyś wyzdrowieje i wróci do domu. Teraz dowiedziałam się, że został zamordowany już po kilku tygodniach po przyjęciu do azylu. Te wszystkie lata żyłam w kłamstwie. Proces sądowy przeciwko dr Kazimierzowi Wielhorskiemu i dr Ernstowi Zimmermannowi rozpoczął się w Krakowie 15 października roku 1879 roku. Był to jeden z największych skandali medycznych w historii Galicji, który przyciągnął uwagę prasy z całego Cesarstwa Austro-Węgierskiego. Głównym oskarżycielem był prokurator dr Rudolf Koszembar, który przedstawił szczegółowe dowody na systematyczne mordowanie pacjentów w celach naukowych i komercyjnych. W akcie oskarżenia znalazło się 143 zarzuty zabójstwa pierwszego stopnia oraz liczne zarzuty dotyczące handlu ludzkimi organami. Dr Wielhorski na początku procesu próbował bronić swoich działań, twierdząc, że kierował nim szlachetny motyw rozwoju nauki medycznej. Ci ludzie i tak byli skazani na wegetację, mówił podczas pierwszego przesłuchania. Nie mogli normalnie funkcjonować w społeczeństwie, ich rodziny się ich wstydziły, państwo nie miało dla nich żadnych planów. Ja dałem ich życiu sens. Ale gdy prokurator przedstawił dowody na to, że wiele z ofiar mogło być wyleczonych przy odpowiedniej terapii, obrona dr Wielhorskiego zaczęła się załamywać. Szczególnie wstrząsające były zeznania rodzin, które opisywały, jak ich bliscy przed trafieniem do azylu wykazywali oznaki poprawy i mieli okresy całkowitej normalności. Jan Kowalski, ojciec Franciszki, jednej z ofiar, zeznawał: moja córka była smutna po śmierci męża, ale to był normalny żal, nie choroba. Czasami nie chciała wychodzić z domu, ale kochała swoje dzieci, dbała o gospodarkę. Trafiła do azylu tylko dlatego, że mój brat chciał przejąć jej ziemię. Myślałem, że kilka miesięcy terapii pomoże jej wrócić do siebie. Nigdy nie przypuszczałem, że...
Kluczowym momentem procesu było odczytanie dzienników dr Wielhorskiego, w których szczegółowo opisywał swoje metody wyboru ofiar. Okazało się, że dyrektor azylu opracował precyzyjny system selekcji, wybierał pacjentów, którzy mieli najmniej kontaktów z rodziną, najgorsze rokowania i, co najbardziej cyniczne, najcenniejsze z naukowego punktu widzenia organy. Przypadek numer 73, Katarzyna M., 34 lata, objawy histerii poporodowej. Rzadka forma epilepsji wywoływanej przez wysoką temperaturę. Mózg może być szczególnie cenny dla badań profesora Weimara. Brak odwiedzin rodziny przez 2 miesiące. Odpowiednia kandydatka. Tego typu wpisy znajdowały się w dzienniku przy nazwiskach dziesiątek ofiar. Dr Zimmermann próbował negocjować łagodniejszy wyrok w zamian za ujawnienie szczegółów międzynarodowej sieci handlu organami. Jego zeznania ujawniły, że proceder był znacznie szerszy niż początkowo sądzono, obejmował nie tylko azyle w Galicji, ale także instytucje w Czechach, na Węgrzech, a nawet w Niemczech. To była dochodowa branża, zeznawał Zimmermann. Świeży ludzki mózg kosztował tyle co roczna pensja profesora uniwersytetu. A my mieliśmy dostęp do świeżego materiału praktycznie bez ograniczeń. Nikt nie kontrolował, co dzieje się z pacjentami azylów. Społeczeństwo wolało nie wiedzieć o istnieniu takich ludzi. Podczas procesu ujawniono również, że część pieniędzy zarobionych na sprzedaży organów dr Wielhorski przeznaczał na modernizację azylu i poprawę warunków dla pozostałych pacjentów. Ta cyniczna ironia, zabijanie jednych chorych, żeby poprawić los innych, szczególnie zszokowała opinię publiczną. Po 5 miesiącach procesu sąd wydał wyrok. Dr Kazimierz Wielhorski został skazany na karę śmierci przez powieszenie, wykonaną 8 czerwca 1880 roku w więzieniu w Krakowie. Dr Ernst Zimmermann otrzymał karę dożywotniego więzienia. 6 innych współpracowników z różnych azylów zostało skazanych na kary więzienia od 15 do 25 lat. Azyl Święta Elei został natychmiast zamknięty. Pozostali pacjenci zostali przeniesieni do innych instytucji w Galicji, gdzie przeszli szczegółowe badania medyczne. Okazało się, że wielu z nich wcale nie potrzebowało długotrwałego leczenia psychiatrycznego. Ich problemy wynikały głównie z trudnej sytuacji życiowej, żałoby lub konfliktów rodzinnych. Maria Wójcik, jedna z ocalałych pacjentek, po przeniesieniu do szpitala w Krakowie w ciągu 6 miesięcy całkowicie wyzdrowiała i wróciła do swojej rodziny. Doktor Wielhorski mówił mi, że jestem nieuleczalnie chora, że moja rodzina mnie nie chce, że jedyną nadzieją jest uczestnictwo w eksperymentach, zeznawała po procesie. Tymczasem okazało się, że mój mąż przez cały czas próbował mnie odwiedzić, ale doktor Wielhorski mu na to nie pozwalał.
Budynek azylu przez kilka lat stał pusty. Władze cesarskie długo zastanawiały się, co z nim zrobić. Miejscowa społeczność była podzielona. Jedni chcieli go zburzyć, inni uważali, że powinien zostać przekształcony w pomnik pamięci ofiar. W końcu w 1883 roku budynki zostały sprzedane miejscowej gminie, która przekształciła je w szkołę podstawową. Cmentarz z 143 mogłami został oficjalnie poświęcony i uporządkowany. Każda mogiła otrzymała kamienny nagrobek z nazwiskiem ofiary, datami życia i napisem: Ofiara ludzkiej pychy i fałszywej nauki, niech spoczywa w pokoju. Rodziny, które mogły sobie pozwolić, przeniosły szczątki swoich bliskich na rodzinne cmentarze, ale większość ofiar pozostała w Złotopolu. Helena Wielhorska, po śmierci męża, sprzedała wszystkie swoje dobra i przekazała pieniądze rodzinom ofiar. Sama wstąpiła do klasztoru karmelitanek w Krakowie, gdzie spędziła resztę życia na modlitwie i pokucie. Nigdy więcej nie wspomniała publicznie o swoim mężu ani o wydarzeniach w azylu. Józef Kowalczyk, pielęgniarz, który jako pierwszy zauważył nieprawidłowości, przez resztę życia cierpiał na koszmary senne. W swoim dzienniku, kontynuowanym aż do śmierci w 1923 roku, często wracał do wspomnień z azylu. Czasami budzę się w nocy i wydaje mi się, że słyszę te dźwięki z piwnicy, pisał. Ten metaliczny zapach nadal czuję, gdy pada deszcz. Może powinienem był coś zrobić wcześniej, może mogłem uratować więcej ludzi. Międzynarodowa sieć handlu organami, ujawniona dzięki zeznaniom dr Zimmermanna, została całkowicie zlikwidowana. Władze austro-węgierskie wprowadziły nowe, znacznie surowsze przepisy dotyczące nadzoru nad azylami i szpitalami psychiatrycznymi. Od 1881 roku każda instytucja musiała być kontrolowana co 3 miesiące przez niezależnych inspektorów, a dokumentacja pacjentów była prowadzona w 3 egzemplarzach. Jeden pozostawał w instytucji, drugi trafiał do władz lokalnych, trzeci do archiwum wojewódzkiego. Sprawa azylu Święta Elei wpłynęła również na rozwój etyki medycznej w całym cesarstwie. Na uniwersytetach wprowadzono obowiązkowe wykłady o etyce lekarskiej, a przysięga Hipokratesa została rozszerzona o dodatkowe punkty dotyczące szacunku dla godności pacjenta i zakazu wykorzystywania chorych do celów niezgodnych z ich dobrem. Odkrycia poczynione podczas śledztwa doprowadziły również do ujawnienia innych nieprawidłowości w galicyjskich instytucjach medycznych. W ciągu 2 lat po procesie dr Wielhorskiego zamknięto 5 azylów, a 27 lekarzy zostało pozbawionych prawa wykonywania zawodu. Ale może najważniejszym skutkiem tej tragedii była zmiana społecznego podejścia do chorób psychicznych. Sprawa azylu Święta Elei pokazała, jak łatwo można wykorzystać społeczną stygmatyzację chorób umysłowych do popełniania zbrodni. Rodziny zaczęły bardziej aktywnie interesować się losem swoich chorych bliskich, a społeczeństwo stopniowo zaczęło traktować choroby psychiczne jako przypadłości medyczne, a nie moralne defekty czy karę boską.
W 1895 roku, 15 lat po procesie, miejscowy proboszcz ksiądz Franciszek Nowak, ten sam, który przez lata odprawiał msze dla pacjentów azylu, wygłosił specjalne kazanie w rocznicę ujawnienia zbrodni. Te 143 dusze nie zginęły na próżno, mówił do zgromadzonej kongregacji. Ich śmierć nauczyła nas, że najważniejszą powinnością każdego chrześcijanina jest ochrona najsłabszych i najbardziej bezbronnych członków społeczeństwa. Nigdy więcej nie możemy pozwolić, by ludzka pycha przysłoniła nam chrześcijańskie miłosierdzie. Dokumenty dotyczące sprawy azylu Święta Elei przez dekady były tajne, dostępne tylko dla wybranych badaczy i historyków medycyny. Dopiero w latach 80. XIX wieku zostały częściowo upublicznione, a pełne akta udostępniono badaczom dopiero w 1925 roku. Do dzisiaj pozostają one jednym z najważniejszych źródeł do badania historii psychiatrii w Austro-Węgrzech i przypomnieniem o tym, jak łatwo można przekroczyć granicę między nauką a zbrodnią. Ta tajemnica pokazuje nam, jak cienka jest granica między postępem naukowym a ludzką okrucieństwem, jak łatwo można wykorzystać zaufanie najsłabszych członków społeczeństwa. Co myślisz o tej historii? Czy wierzysz, że wszystko zostało ujawnione? Zostaw swój komentarz poniżej. Jeśli podobała Ci się ta opowieść i chcesz więcej takich historii grozy, subskrybuj, włącz powiadomienia i podziel się z kimś, kto kocha tajemnice. Do zobaczenia w następnym filmie.